Zapraszamy do sklepów Bezdomka w tym tygodniu polecamy krem odmładzający przecinek Bezdomka odmładza cerę już za pierwszym użyciem. Leczy wszystko i wszędzie wszystko leczy. Spójrzcie tylko na tego pana, przed był żałosnym, smutnym człowiekiem, a po użyciu naszego Bezdomka od razu zachciało mu się żyć. Jak widać ma 3 piwa, więc także z kimś się zaprzyjaźnił. Polecają go wszyscy lekarze, którzy oblali. Cena tego specyfiku to $1000 za opakowanie i $300 za krem. Nie znajdziesz go w żadnej aptece ani w żadnym sklepie, tylko u nas. Świeże grzyby od pana Jędeka prosto z Nadbytomki, jakość pierwsza klasa, posiada certyfikat jakość Bezdomki i certyfikat jakości przecinek super cena 10 euro od grzyba. Nowa sieć ochroniarska Pan Meneli spółka Okronik, każdy budynek super się rozmiję dzięki krótkofalówką mix, leśny dzban i owocowy miks. Ich przywódca jest zawsze trzeźwy, jak widać na obrazku. Cena tej usługi to $1090 i 23 centy. Świeże pomarańcze, kraj pochodzenia Mezopotamia, idealne na podwieczorek i do deseru, zachowują świeżość przez 4 tygodnie gwarancji i poleca Karol Krasa. Rower Jelonek, jego koła zostały zaprojektowane przez najlepszych nerdowskich konstruktorów. Dzięki tym kołom jechanie pod górkę stanie się tak proste, że nie będziesz chciał przestać. Posiada testy niebezpieczeństwa, a także napęd 4x4. Cena tego cudu techniki to śmieszna cena 20 tysięcy dolarów. Telefon Nokia N20 posiada odtwarzacz MP40, aparat CKM, zoom optyczny snajpera, to wszystko za śmiesznie niską cenę 10 tysięcy dolarów, a tego nie znajdziesz w innym sklepie, tylko u nas, tylko w Bezdomce. A teraz hit sprzedaży, sieć komórkowa tu Bezdomka. Rozmawiaj taniej ze znajomymi tylko za $150 za sekundę do tu Bezdomka i za $190 do innych sieci. Poleca pan Józio i pan Miecio Bezdomka Connecting People. Zanohód marki Tu Biedra, jego pojemny silnik 0,10 ml sprawia, że dojedziesz do nas bez problemu, a tankowanie będzie samą przyjemnością. Posiada 4 konie żywe, pardony 10 koni żywych, dzięki którym wreszcie poczujesz, co to wiatr we włosach i co to znaczy zapach prawdziwych samochodowych spalin. Oprócz tego wyposażenia posiada także neony Barbie, a także olbrzymi bagażnik 10 ml, jaki jest halny, opony Michelin, które przetrwają każdą zimę i zmak optyczny Carl Zeiss ma cena tego cudenika to 100 500 100 dolarów. Świeże jabłka, kraj pochodzenia Czechosłowacja, idealne na przecier, sok, a także jabłka można spożywać na surowo, super cena $1000 za kilogram. Dziękujemy za wysłuchanie oferty obowiązującej w sieci sklepów Bezdomka.